Cześć kochani, dzień dobry, witam Was serdecznie na poniedziałkowym odcineczku. Mamy szwajcarską zdrapkę Megapodium. Tak to wygląda. Zobaczcie, są trzy um, aż są trzy pola do drapy, zdrapywania. Poza tym mamy tysiąc w cashu, diamentowy milion, my wygrywamy, różowe diamenty, magnetyczne pięć, pięćset tysięcy w banku i deluxe siedem. Otrzymałem wczoraj zdrapki. Dobra, zaczynamy zdrapywanie od tego tutaj, um, od tego tutaj mega podium. I tutaj widzę, że na przykład jak będziemy mieli zdrapane teraz dwa, trzy, cztery, pięć gwiazdek, to będziemy mieli sto franków. Jeżeli trzy to dwadzieścia i cztery to pięćdziesiąt. Dobra, może się tutaj zmieszczę i lecimy. Pierwsze mamy siedem. Dalej mamy sześć. Jedynka. O Jezu, nie widzicie, sorry. Dwójeczka. Czwórka. Tak, będę musiał tutaj jeździć, żeby było widać. Osiem. Sześć. Dalej mamy pięć. Jeden. Osiem. Kolejne jest sześć. Trzy. Dwa. Dwa. No to mamy pierwszą gwiazdkę. Dwa. Zaczynamy kolejny rządek. Tutaj nic nie ma. Jest piątka. Trójka. Trójka. Dwójka. Siódemka. Dziewiątka pierwsza. Kolejna dziewiątka. Siódemka.
Jedynka. Szóstka. O, szóstka. E, poczekajcie. No to tutaj będziemy mieli już bonusa. Fajnie. A, to chyba będzie razy dwa, czy razy coś tam. Dwójeczka, ale trzeba do końca dojść. Siódemka, mamy drugą gwiazdkę. Czwórka. Siódemka. Piątka. Jedynka. Ósemka. Dziewiątka. Trójeczka. Czwóreczka. Ósemka. Piątka. Jedynka. Dwójka. Ósemka. Siódemka. Czwórka. Dziewiątka. I ostatni jest jeden. No niestety, tutaj mimo wszystko trzeba dojść do końca i ten bonus się nie liczy. To jest feld bonus, ja to nie rozumiem, czy tutaj coś jest, czy nie jest. No zdrapmy, zobaczymy, co będzie. No właśnie, razy dziesięć i tutaj razy pięć, ale nie udało nam się tutaj nigdzie do końca dojść. Tak więc jest pusto. Deluxe siedem o numerze dziewiętnastym. Szukamy siódemeczki. jeden, pięć, dwa, cztery, dziewięć, cztery, jeden, osiem. Jest wygrana, jest czarna siódemka, piątka, dwójka, szóstka, szóstka, dziewiątka, trójka, dwójka, ósemka, czwórka, szóstka i ósemka. Sprawdzamy wygraną. Mamy dziesięć złotych. Ja sobie tu od razu kod zdrapię.
O, pierwsza zdrapka wygrana w polskich. pięćset tysięcy w banku o numerze dwudziestym trzecim. Wygrywa jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. trzydziestu nie mamy. Szóstki nie ma. Siódemka. trzydzieści sześć bok. trzydzieści trzy bok. Trójki nie ma. Dziewiętnastki nie ma. trzydzieści jeden nie ma. dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, siedemnaście, cztery, osiemnaście, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwa, czterdzieści, dziewięć, dwadzieścia osiem i trzydzieści siedem. Tu jest pusto. D J kontrolne. Magnetyczne pięć, sorry, o numerze dziesiątym. Szukamy czarnych albo niebieskich piąteczek. Mamy cztery, jeden, siedem, sześć, siedem, dwa, siedem, trzy, cztery, dwa, cztery, dziewięć, dziewięć, trzy, dwa, osiem, dziewięć, trzy, jeden i jeden. Magnetyczne pięć puste. Różowe siedem, coś dla mnie. Szukamy czarnych albo czerwonych siódemek. pięć, trzy, osiem, osiem, sześć, cztery, osiem, dziewięć, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, cztery, pięć, dwa, sześć, dwa, dwa i dziewięć. Pusto. Wygrywamy o numerze szesnastym. Szukamy koszulki albo nie wiem, co to jest za, za pistolet. Wygrywa czternaście, trzynaście, dwadzieścia pięć, dwa, trzydzieści siedem, sorry, i jedenaście.
Ups, za nisko. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, szesnaście, dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, siedemnaście, dwanaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i piętnaście. Pusto. Smakuje gałązka, misiu? Zostały dwie zdrapki po dwadzieścia złotych. Diamentowy milion o numerze czternastym. Szukamy pliku pieniędzy, portfela albo symbolu dolarów. Serce, kwiat, ananas, palma, winogron, korona, rower, cytryna, chmury, moneta, perła, balsam, słońce, piłka, arbuz, plecak, kawa, biedronka, zegar, gwiazda, okulary, podkowa, wiśnie, awokado i narty. Pusto. Co ty tak piszczysz, miśku? Gdzie masz tą swoją... Gdzie masz tą swoją gałązkę? Proszę, proszę gałązkę. I bawimy się ładnie. Milion w cashu o numerze jedenastym. I drapiemy. Co tu wygrywa? trzydzieści osiem, czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, jedenaście, pięćdziesiąt jeden i czterdzieści trzy. trzydzieści cztery nie mamy. dziewiętnaście nie mamy. trzydzieści dziewięć blisko. pięćdziesiąt trzy też nie ma. pięćdziesiąt pięć nie mamy również. dwadzieścia cztery nie ma. szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem, czterdzieści dwa, czterdzieści siedem, trzydzieści trzy, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści sześć, trzynaście, dwadzieścia sześć, siedemnaście, pięćdziesiąt dwa, piętnaście, osiemnaście, czterdzieści osiem, dwadzieścia siedem i ostatni jest trzydzieści pięć. Z, te, z tego względu, że nic nie wydrapaliśmy, wyciągnę może jeszcze jedną zdrapkę. Jakąś taką. O, to może te Big siedem siedem siedem. O numerze pierwszym może akurat coś się trafi jeszcze. Albo się do końca dobijemy. Banany, wiśnie, korona. Bank, ananas, garniec. Dzwon, truskawka, ananas. Banknot, banany, winogrono. Arbuz, worek, monety. Pik, banknot, cytryna. Pomarańcza, serce, pik. Koniczyna, diament, koniczyna. Podkowa, jabłko, dzwon. Pomarańcza, sejf, złoto. Garniec, monety, worek. Cytryna, diament, bank. Sejf, wiśnie, arbuz. Korona, serce i truskawka. dziesięć, dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt za stówę zdraping i dyszka zwrócona. Normalnie szał ciału. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam, życzę miłego dnia i do jutra. Pa, pa!